Kuja kościół wyjebane mam w tak w ciebie Chyba boli. Pierwszy sap 30. Ej! On naprawdę A. jest chory psychicznie. Przecież A. ja powtarzam kurwa od dwóch tygodni, to, że mam w to wyjebane. Nie zrobisz 26. Nie zrobisz. Nie zrobisz, nie ma koya. Ej, on jest nie zdrowy jest na, over. Pewno? Over. Ej, on jest na pewno. It's Ej, on jest na pewno zdrowy. Over, it's over. Lepiej sobie już odpuść. Od razu ci powiem. Papa! Kurwa, ale wiecie co jest fajne? Fajnie się cieszy, no nie? Zobacz, jak się cieszy, zobacz, jak się cieszy. <grymne> o kurwa, powiem to, co ostatnio powiedziałem. Dziadzio... nawala 15 godzin dziennie. No i brawo, szefie. Ja trzy dwa dni.